Rzecznik rządu stanowczo dementuje nieprawdziwe informacje pojawiające się w mediach społecznościowych i części prasy. Polska nie została pominięta w rozmowach dotyczących tzw. Koalicji Chętnych na rzecz pokoju na Ukrainie. To fałszywa narracja, która ma na celu wywołać niepokój i podważyć zaufanie do naszych działań dyplomatycznych. Spotkanie w Waszyngtonie, o którym mowa, odbyło się z pełną wiedzą polskich władz. Polska była informowana, konsultowana i aktywnie uczestniczy w procesie budowania wspólnego stanowiska w sprawie zakończenia wojny w Ukrainie. Wbrew niektórym sugestiom, Polska nie jest marginalizowana. Jesteśmy integralną częścią rozmów i działań międzynarodowych. W sprawie pokoju nie ma decyzji bez Polski.
Zanim przejdę do tematów związanych z Radą Ministrów, kilka słów o tym, co pewnie z Państwa widzenia jest najbardziej interesujące, czyli o dwóch spotkaniach, w których uczestniczył dzisiaj pan premier Donald Tusk. Pierwsze spotkanie odbyło się w formacie Koalicji Chętnych. To, jak Państwo wiecie, chociaż w przestrzeni medialnej pojawia się sporo błędnych informacji na ten temat. Koalicja Chętnych to jest szeroki format państw europejskich oraz państw pozaeuropejskich, które wspierają Ukrainę. W Koalicji Chętnych uczestniczą Kanada, Nowa Zelandia, Australia czy Japonia na przykład. To jest Koalicja Chętnych. Warto, żeby ten przekaz, czym jest Koalicja Chętnych, się utrwalał, bo czasem popełniane są w tym zakresie błędy. Więc odbyło się o godzinie 12 spotkanie Koalicji Chętnych. Po tym spotkaniu o godzinie 13 pan premier wziął udział w spotkaniu, w takim nieformalnym szczycie, spotkaniu w formacie Rady Europejskiej zwołanym przez przewodniczącego Rady Europejskiej Antonio Costę. Ja pokrótce powiem, co się wydarzyło na tych spotkaniach, bo tam przebieg był dość analogiczny, jeśli chodzi o treść tych spotkań, bo to są jednak takie formaty państw europejskich czy tych wspierających jak najbardziej Ukrainę. Po pierwsze, to co jest ważne, no, wszystkie uczestnicy tych spotkań doceniają to wszystko, co się dzieje w ostatnim czasie. Szereg spotkań, ta intensyfikacja prac nad tym, by nastał w końcu pokój i na Ukrainie, i w Ukrainie przestała być rozlewana krew. To jest, myślę, to, co na obu tych spotkaniach było podkreślane. Po drugie, to, że pokój, o który zabiegamy, o który walczymy, musi być pokojem sprawiedliwym i trwałym.
Że Ukraina musi mieć gwarancję bezpieczeństwa dla swojej suwerenności i oczywiście dzieci, które zostały porwane przez Putina, że muszą wrócić do domu. To, co też podkreślał pan premier na obu tych spotkaniach i to, co się spotkało, no, powiedziałbym, z dużym zrozumieniem, to to, że tego typu spotkania nie są miejscem na nadmierny optymizm czy pesymizm wobec tego, co się dzieje, tylko są miejscem na realizm i na to, że jeżeli naprawdę chcemy, żeby ten pokój był sprawiedliwy i trwały, to strona, która została napadnięta, czyli Ukraina, musi być na pewno przez tych, którzy cenią prawo międzynarodowe i sprawiedliwość w stosunkach międzynarodowych, musi być wspierana. Polska, i nikt co do tego nie ma żadnych wątpliwości, była zawsze bardzo realistyczna w relacjach z Rosją i zawsze ostrzegała wszystkich partnerów, także w Europie, w Unii Europejskiej, co do tego, że na Rosję trzeba po prostu uważać i trzeba z nią rozmawiać bardzo twardo. Także to były istotne spotkania, które też podsumowywały to wszystko, co się wydarzyło w ostatnim czasie. Tak jak powiedziałem, w obu tych spotkaniach uczestniczył pan premier. Też już pan premier taką krótką informację w mediach społecznościowych z tych spotkań zdał. Ja przekazuję to, co się na tych spotkaniach działo. No i oczywiście będziemy na bieżąco informować, jak jakiekolwiek kolejne w tym zakresie wydarzenia będą się działy. Zanim tradycyjnie jeszcze dwa wątki związane z dezinformacją, która się pojawia bardzo często w mediach, a musimy je prostować i zwalczać. Proszę, to jest klasyka dezinformacji. Jedna z telewizji próbuje, co prawda chcą tam delikatnie ze znakiem zapytania, ale przekaz jest bardzo jasny. Dezinformacja też stara się bardzo mocno wrzucać przekaz podprogowy. Widzimy bardzo jasny pasek, który jest absolutną dezinformacją jednej z telewizji. Znak zapytania jest oczywiście absolutną ściemą. I jeszcze raz chcę podkreślić, i łatwo jest uzyskać informację, jaka jest prawda, bo ja, jeśli mogę prosić o następny slajd, to to jest wypowiedź premiera Kosiniaka-Kamysza z wczoraj. A jak ktoś z wczoraj nie zanotował tej wypowiedzi, no to było szereg wypowiedzi premiera Tuska, który wyraźnie mówi, że Polska nie będzie wysyłać swoich wojsk. Zachęcamy do tego, żeby, czy nawołujemy do tego, żeby nie dezinformować, bo to jest działanie na szkodę nas wszystkich. I drugi już czysto edukacyjny. No, widzieliście Państwo, to się pojawiło wczoraj w przestrzeni publicznej. Wszyscy znają, możemy to zdjąć. Dziękuję bardzo. To jest klasyczna dezinformacja takiego typu rosyjskiego. To jest zdjęcie wygenerowane przez Sztuczną inteligencję, która się pojawiła najpierw na kanałach rosyjskich w medium społecznościowym Telegram i potem zostało w bardzo wielu miejscach powielone. O co chodzi w tym? No, żeby uderzać i budować antyeuropejską narrację w Europie. To wrzucam czysto, powiedziałbym, edukacyjnie, no bo część z tych osób, które tą dezinformację rozpowszechniły, przyznały się do tego, że się na to, dziękuję bardzo, możemy to zdjąć, że się na to złapały. Warto weryfikować źródła zawsze. Mi się oczywiście też zdarza pomylić czasem, warto się potem do tego po prostu przyznać, że się popełniło błąd.
Dobrze, to jeszcze w tematach aktualnych poprosiłabym jeszcze raz w takim razie o powtórzenie, że Polska w ogóle nie planuje wysyłać wojsk na Ukrainę, jednak żeby to wybrzmiało. I drugie pytanie dodatkowo, czy my planujemy udział jednak we współfinansowaniu zakupu broni od Amerykanów dla Ukrainy, to jest 90 miliardów dolarów. Chodzi tutaj o te gwarancje bezpieczeństwa. Dziękuję.
Panie redaktor, dziękuję za to motywowanie mnie, żebym powtarzał to, co wybrzmiało w sposób bardzo jasny na konferencji prasowej, wybrzmiało wczoraj w wypowiedzi premiera Kosiniaka-Kamysza, wybrzmiało wcześniej w wypowiedziach Donalda Tuska i wybrzmiało też w wypowiedzi pani redaktor. Tak, Polska nie planuje wysyłania wojsk na Ukrainę. Jeśli chodzi o kwestię gwarancji bezpieczeństwa, no to oczywiście na razie jesteśmy na etapie mglistych zapowiedzi, chociaż cała Europa, mówię o koalicji chętnych, także tych liderach europejskich najbardziej zaangażowanych, my to rozumiemy, że żeby ten pokój był trwały i sprawiedliwy, to Ukraina musi mieć gwarancję bezpieczeństwa. Jak w szczegółach będzie wyglądało wsparcie na przykład finansowe Ukrainy, to to jest oczywiście do ustalenia. Wiemy na przykład, że to gremium, które dzisiaj się spotykało o 13, czyli Rada Europejska, jakiś czas temu podjęło decyzję, bo to był grudzień 2023, o masywnej takiej długoterminowej pomocy finansowej. To było, z tego co pamiętam, 50 miliardów euro. Więc na pewno państwa, którym zależy na tym, żeby ten pokój był trwały, będą się dalej angażować. Polska jest naprawdę zaangażowana. I jeśli chodzi o hub logistyczny, który działa, który funkcjonuje, zarówno jak i wsparcie wojskowe i wszelkiego rodzaju wsparcie i też zaangażowanie w te kwestie związane z odbudową Ukrainy. Także Polska tutaj na pewno będzie działać, bo to jest też kwestia naszego bezpieczeństwa i w ogóle stabilności Europy.